Cześć! Witamy się z Wami na naszym kanale Twins Story Vlog. Mamy dzisiaj niedzielę. Niedzielę leniwą.
Oj, bardzo leniwo.
O, jak to u nas?
A czemu nie pojechaliśmy teraz do kościoła?
Bo dzisiaj akurat jeszcze nie byliśmy w kościele, bo wy jeszcze jesteście trochę chore, więc jeszcze na wszelki wypadek dzisiaj nie byliśmy. W każdym razie byliśmy już dzisiaj na placu zabaw, jesteśmy po obiedzie. No a teraz wybieramy się na lody. Na tych lodach jeszcze z nami nie byliście.
I tam jest plac zabaw.
<laughs> I tam jest plac zabaw. No nie ma tam placu zabaw.
I kościół tam,
Tak, tutaj jest po drodze, mijamy kościół.
tam jest w tą stronę kościół właśnie.
Tak, jedziemy w tą stronę, co jeździmy do kościoła, tak. No w każdym razie, na tych lodach jeszcze z nami nie byliście. To są kultowe krakowskie lody. Zobaczymy, czy będą otwarte, bo to wcale nie jest takie pewne, pomimo tego, że jest godzina 16 i mamy niedzielę, więc wydawałoby się, że każdy szanujący się przedsiębiorca o tej porze ma otwarte lody, bo teraz jest największy ruch. Ale tam niekoniecznie tak musi być.
Jak było dużo ludzi wcześniej i te lody się po prostu skończyły, to ich już nie ma.
To już ich nie ma.
No.
Tak. Może tak być. To są ręcznie wyrabiane lody na ulicy Starowiślnej. Jak ktoś był w Krakowie, bywa w Krakowie lub mieszkał w Krakowie, doskonale je pewnie zna. Które są wyrabiane ręcznie, według takich tradycyjnych metod i jest ich dosłownie kilka smaków, które można jeszcze było, wiecie, spotkać takich za starych, dobrych lat. No jeszcze za komuny. Więc jedziemy tam zobaczyć, bo my już też tam bardzo dawno nie byliśmy. Dziewczyny tam nie były jeszcze ani razu w życiu z nami. Zobaczymy, jakie te smaki są. Zazwyczaj jakaś śmietanka, jagoda,
Ja lubię śmietankę.
no jakaś taka jagoda albo borówka, truskawka,
Truskawki lubię.
jakaś malaga, albo na przykład bakalia, bakaliowe, to tego typu, czekolada, tego typu to są smaki. Więc zobaczymy, co tam będzie.
Wypiłam.
Zobaczymy, jaka będzie duża kolejka i czy będzie się opłacało stać, bo tam czasami, wiecie, potrafi stać i 100 osób w kolejce.
Tata wypiła. Wyrzuciła będzie.
I jeżeli ta kolejka jest na godzinę, no to raczej tam nie zostaniemy, tylko po prostu, no czemu tak długo, bo to kawałeczek jest od nas.
Czemu tak długo?
My jedziemy do centrum. Więc jeżeli okaże się, że ta kolejka będzie na godzinę, no to nie będziemy tam stali, bo o tej porze nie jest wykluczone, że jeszcze...
Mama, ja będę nagrywać.
Patrzcie się, co tutaj jest.
Mama, ja będę nagrywać.
Nie widać. Kurczę, budują. Nie widać. Może mi się uda. Dobra. Budują węzeł łagiewnicki. Wyobraźcie sobie, że wszystko to zalało. Nie wiem, czy widzicie, jaka tam jest rzeka. To powinien być tunel. A to jest po prostu...
Nie wiem, czy to widzieliście, ale to jest, wiecie co, trasa łagiewnicka.
Mama, daj mi kamerę, ja będę nagrywać.
Nie mogę ci teraz dać, kochanie. To jest trasa łagiewnicka.
Dawaj!
Budują takie
Dawaj, widziałam!
taką estakadę i tunel i tam ma tramwaj po prostu jechać.
Estakady, tunel.
I budowany jest po prostu taki przejazd, którego, no takiego przejazdu nie ma jeszcze w Krakowie. Jakby łączą dwie dzielnice, które do tej pory połączone takim krótkim przejazdem nigdy nie były. I no, Krakowianie bardzo czekają na tą inwestycję, a jednocześnie wszystko jest rozkopane. I wyobraźcie sobie, że wybudowali takie tunele i teraz jak znowu były te ulewy, bo w ogóle Bieżanów zalało, była powódź na Bieżanowie i między innymi właśnie cały ten tunel jest zalany. I ciekawa jestem, jak oni to w ogóle zorganizują, w jaki sposób oni tą wodę będą wypompowywali. I na razie nie wiemy, jakie to są straty w ogóle, na jakim oni etapie w ogóle byli i co tam zostało zalane.
Mama!
Więc no ciekawi jesteśmy, jak to się dalej potoczy i pewnie, no znając życie, przedłuży to tą inwestycję, nie?
Mama! Kropelki są na oknie.
Jakiś dłuższy czas, kropelki są na oknie, deszcz zaczyna padać. No co za niefart, co to za wakacje są w ogóle w tym roku, cały czas leje.
Mama!
Mama, mama. No nic, dobra, jedziemy na te lody, zobaczymy jak lody, a po lodach,
Mama, mama, mama!
Że jest szansa, że te kropelki tą kolejkę rozgonią.
Mama!
no może te kropelki tą kolejkę rozgonią i my wtedy, wiecie, wkraczamy bez wody, bez deszczu.
Ale jak pójdziemy po domu na ten plac zabaw?
Myszko, potem pójdziemy na plac zabaw, już spokojnie. W każdym razie marzenia są, no to do potem.
Mama!
A teraz Lila bierze kamerę, zobaczymy, co ona ma do powiedzenia nam.
Tata, widzę cię!
Cześć!
Nela, widzę cię!
Wszystkich nagrywasz?
Widzę cię!
Cześć, cześć!
Widzę cię!
<laughs> Widzicie, jaka mała youtuberka rośnie?
Nie taksi.
No i słuchajcie, nasza chwila prawdy.
Wszystko, no bo tak zrobiłam wszystko tak.
Jaka tutaj jest kolejka?
Wygrałam!
No i chyba nie skorzystamy dzisiaj, bo tu
Wygrałam!
Popatrzcie.
jest setka jak nic w
Wygrałam!
Patrzcie, jak to wygląda.
Wygrałam!
kolejce. Tu jest w
Wiecie,
3, 2, 1!
kolejce setka jak nic.
Wygrałam! Nie!
na nasze oko, z naszego doświadczenia to jest jakieś 40 minut stania.
Nela, 3, 2, 1!
No nie, godzina.
Wygrałam!
No, może nawet lepiej.
Godzina.
Nela.
No, także my sobie te lody dzisiaj podarujemy.
Idziemy ogólnie.
<laughs>
Wygrałam! Nie tak szybko!
Trzeba przyjść w tygodniu. Trzeba przyjść w tygodniu.
Ale miałam...
Nie ma się co kopać z koniem. Ja podejrzewam, że znaczy o tej porze jest pół do piątej, oni już niczego nie dołożą, więc my będąc setnymi w kolejce załapiemy się na coś, jakąś resztkę albo nic.
Nela, cicho!
Bo tak się też czasami zdarzało i takie sytuacje też widzieliśmy, że niestety, ale po prostu ktoś odchodził z kwitkiem, bo okazywało się, że po prostu lody się właśnie skończyły.
Nela, cicho! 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 Nela, ty... A ja mówię ci.
Więc my w takim razie nie, my jeszcze
My też wysiadamy?
Nie, myszko.
nie wysiadamy.
Czemu?
Idziemy na inne lody, bo tu jest strasznie duża kolejka, wiesz? Widziałeś, jaka kolejka jest?
Tak jest.
Gdzieś ja ci pokażę jeszcze raz.
Widziałyście, tutaj od Lili strony trzeba patrzeć. No, ja wam pokażę jeszcze raz kolejkę. Będziemy przejeżdżać tędy, bo musimy wrócić.
Ej, tam jest mała kolejka, widzicie?
Ale to, kochani, jest informacja turystyczna.
Ale tam widzę jakiegoś loda na...
Tutaj nie sprzedają lodów.
No jeszcze przyjechała straż miejska, też się nie ma gdzie zaparkować, to już w ogóle jest...
No wiadomo, to są żniwa, nie?
<laughs>
Straż Miejska ma żniwa, bo wiadomo, że tych ileś rodzin musi gdzieś tutaj zaparkować. Miejsc za dużo nie ma, tylko tyle co kilka przy drodze, więc oczywiście zaraz będą się wszyscy przepychać ze sobą. Więc popatrzcie sobie jeszcze raz.
A to placu zabaw.
Tu się zaczyna kolejka, proszę bardzo.
Tu się zaczyna kolejka. Jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy i są lody, tradycyjna receptura.
No.
To jest Starowiślna 83, a po drugiej stronie
A po drugiej stronie, proszę bardzo, zaczynamy. Dzień dobry.
dzień dobry. Miejscy się wysilać nie lubią, oni zawsze jeżdżą tam, gdzie, wiecie, są pewniaki. Plany sprzedażowe trzeba robić, nie ma to tam. To żeby się nie wiem jak zarzekali, to taka jest prawda. <laughs> No to co, jedziemy na inne lody, nie? Jedziemy gdzieś indziej i zaraz się widzimy, jak już sobie, wiecie, gdzieś klapniemy na spokojnie.
Trafieni!
Klapniemy! Usiądziemy sobie. <laughs>
Patrzcie, jaki stary tramwaj jeszcze możesz pokazać. Zobacz.
O, no, ale to taki faktycznie jadący?
Zabytkowy, no.
Zabytkowy na cichy kącik tramwaj, no, bo teraz już są same takie nowe, a tu jest jeszcze, widzicie, krakowska linia i pani jest, która zajmuje
Na tym jechać!
Otwiera drzwi.
się otwieraniem drzwi.
Ja też chcę na tym jechać, mama!
No to może takie sytuacje będą miały miejsce.
Mama, ja też chcę na tym jechać!
Teraz nie pokażę, bo jesteśmy akurat nie w korku na moście, ale pan pokazał, to jest pan.
O, popatrz, pani.
Widzisz.
Mama, ja też chcę...
Pan zagląda. Może przyjdzie taki czas, że pojedziemy. I to jest na Dajwór. Dajwór, cichy kącik, cichy kącik, Dajwór. Także to jest taka trasa widokowa, taka wiecie, po centrum Krakowa.
Wysiadam.
I tutaj mamy drugiego pana i tramwaj zabytkowy z przodu i kolejnego pana.
Tramwaj z przodu. No.
Widzicie, ile ludzi jest do obsługi jednego tramwaju?
No, motorniczy plus do każdych drzwi.
Do każdych drzwi ktoś. I co można?
Pokażesz pana z przodu jeszcze?
Nie, nie pokażę już chyba.
Już?
Już mi się to nie uda.
Tata widziała!
Jak to wygląda?
Nie ma lekko, słuchajcie, mało kto w ogóle umie te tramwaje obsługiwać, bo to wcale nie jest tak, że każdy motorniczy w Krakowie jest w stanie to sobie obsłużyć, więc to jest też pan, który musi się po prostu znać na swojej robocie. No i popatrzcie się, ile ludzi jest potrzebnych do obsługi tramwaju i dlatego w tym kraju nie ma bezrobocia. <laughs>
Mam
No i słuchajcie, my wylądowaliśmy w McDonaldzie. Bo wiecie, parking i w ogóle te sprawy. Powiedz mi, jak ci smakują lody?
Dobre.
Dobre. Bo my wiecie, jesteśmy w McDonaldzie pierwszy raz. Właściwie tutaj wybudowali na matecznym McDonalda takiego piętrowego, no już parę lat temu. Ale my tu z tatusiem nigdy nie byliśmy, bo my tacy słabo McDonaldowi jesteśmy. Ale powiemy wam jeszcze, co tutaj zamówiliśmy. Dziewczynom bardzo te lody smakują, więc nie jest wykluczone, że my tu jeszcze będziemy zaglądać.
Ja nie chcę czekolady, a to białe zjem.
Dobrze, no to jest same lody waniliowe. Ja wzięłam sobie McFlera waniliowego z białą czekoladą i polewą malinową. I tu jest jeszcze jakaś kruszonka malinowa. Mateusz ma słony karmel z białą czekoladą i polewą malinową. No a Nela ma klasyka, to co Lila ma klasyka, to co Nela, czyli waniliowe z polewą czekoladową. I się zajadamy. No i wróciła Lila z tatusiem. No i jak te lody, tato, twoje? Ja już próbowałam i Nela też już próbowała twoich lodów.
Tata lubisz to?
Tak?
Tata lubisz to?
Mhm.
A mama?
No pewnie, też lubię.
Bardzo dobre.
Ja lubię te klusonki.
To proszę sobie poczęstować.
Kruszonki.
Sobie możesz wziąć, jak chcesz troszkę.
Siebie.
Chcesz od mamy spróbować?
Nie.
Nie? A twój dobry?
Ble.
Twój dobry?
Tata też moje?
Mhm. Możesz próbować. Mhm. Niam, niam, niam.
Wow!
Właśnie mówiłam, że my jesteśmy tutaj pierwszy raz na górze, bo odkąd to przebudowali ze 2 lata temu, to myśmy też nie zdążyli dotrzeć. <laughs>
<laughs>
No, jeżeli chodzi o maka, to jesteśmy po prostu bardzo do przodu.
To jest jeden z pierwszych McDonald's w Krakowie. Przeważnie jak przyjeżdżaliśmy tu w nocy, no nie było takiego przyjazdu, już takiej wizyty tutaj, żeby kogoś znajomego nie spotkać.
Tata lubisz to?
Tak.
Zawsze kogoś trafiło, czy to z uczelni, czy z uczelni, czy z
Tak, na studiach to tu się...
Tata lubisz to?
pracy. Lubię.
Na studiach i po studiach, jak się chodziło w nocy na jakieś imprezy wieczorami, no to w nocy się tutaj zaglądało i wszyscy tu byli.
No.
To jest w ogóle mak, którego możecie, jeżeli w ogóle śledzicie jakiegoś tam YouTube'a, to na pewno z wielu, wielu, wielu filmików Friza i ekipy to tego McDonalda na pewno widzieliście. W tym McDonaldzie Friz śledził Werkę i wiele, wiele innych filmów nagrywali, to generalnie dużo, często przyjeżdżają nam ten Mac też jest bardzo dobrze znany. Tak. I jak te lody?
Dobre. Nie.
Będziemy tu jeszcze przyjeżdżać?
Ej.
Zimna rączka.
Podoba Wam się takie miejsce na lody? Wiecie, dla dziewczyn lody, dziewczyny lubią takie lody, żeby tam nie było jakichś dodatków. Dla nich takie waniliowe lody są dobre, no.
Już wycieramy.
Może nie jest to jakieś takie super ekologiczne, wiecie. Ale jak na to, że one mają 4 lata i są pierwszy raz w życiu w McDonaldzie i jeszcze raz jadły frytki z McDonalda, co też byliście świadkami, to uważam, że w miarę chyba je zdrowo wychowujemy.
Zimne. Zimne.
<laughs> Takie jest nasze zdanie. No to wcinamy.
Mama, chcesz spróbować?
Pewnie. Pychota.
Łap. Jakie dobre dałaś.
Dobre dałam? No to super.
Nie mamy loda białego.
Jest myszką, z czekoladą.
Jak nie masz... Myszko, masz mnóstwo białego loda, tylko to wymieszałaś z polewą czekoladową.
To będzie jak Monte.
Ja nie.
Jak Monte smakuje teraz, no?
Co chcesz, taty loda? Zamienicie?
Tak, no to tata już się pozbył.
Zobaczyć.
Tata jak zwykle dokonał korzystnej wymiany.
Tak. Muszę dzieciom zamawiać to, co lubię i potem się będziemy wymieniać po prostu chyba, nie? Bo...
Albo wszystko takie samo i tyle. Dobre te lody takie? Karmelowe? No ale mówiła przy tym, że to jest krówka.
Ja ostatnio mam fazę, coś mi bardzo karmelowy, słony karmel zaczął smakować.
No soli ci brakuje.
I widzę, że dzieciom też smakuje.
Jakie dobre.
No dziewczynom smakuje słony karmel.
Stolik się pobrudził.
Bo ja zazwyczaj jestem fanem mięty i czekolady.
Stolik się pobrudził.
No ale widzisz, jak się pozmieniało.
Stolik się pobrudził.
Proszę, już wycieram. Zaraz ci spadnie.
Co pani tutaj robi? Co to za pomysły?
Ten ja.
To jest chusteczka, proszę.
Ja chcę loda.
Nie chcesz już?
<laughs> Już?
Co to się dzisiaj nastało, że ty nie chcesz dzisiaj? Obiadu dużo było?
Szkoda, że w maku nie dają pół porcji, nie? <laughs> Bo my to generalnie lody pół porcji kupujemy.
Nic, trzeba iść oddać, powiedzieć, że zepsute.
Ja będę miała mąkę. Jest.
<laughs> Zimno tu jest? Jak się je zimne lody, to jest zimno nawet w środku lata. Jesteśmy po lodach i mamy ostatni przystanek dzisiaj, czyli zgadnijcie, co my możemy dzisiaj robić przy takiej ładnej pogodzie? Plac zabaw. Ale jesteśmy na innym placu zabaw, trochę dalej na innej dzielnicy, więc zaraz zobaczycie, też całkiem fajny plac zabaw. Dziewczyny lubią.
Tata nie trzyma. <laughs> Oho. Opa.
Mama teraz.
Nela wysoko. Super. Lila, ty też dasz radę wysoko, nie? Wow. Popatrzcie, my już jesteśmy w domku. Tak, dziewczynki jeszcze sobie rysują zakreślaczami. Dziewczynki rysują zakreślaczami. Wróciliśmy ze spaceru i co? Chyba się będziemy już z wami żegnać, nie?
Grzybek, popatrz.
Grzybek.
Jeszcze będziemy noc. Jeszcze będzie noc na balkonie.
Będzie, bo musimy skończyć, ale to nie dzisiaj.
Prawda?
Prawda, ale to nie dzisiaj. To co, słuchajcie?
A czemu to nie dzisiaj?
Bo nie dzisiaj, no już dzisiaj za późno. No to co, słuchajcie, my się z wami żegnamy.
My
Tak. Zostawiajcie dla nas łapki w górę.
teraz zakres
Subskrybujcie nasz kanał.
mały.
I do zobaczenia jutro o godzinie... O, super dajesz, super. Jutro o godzinie 12. Pa, pa! <laughs>
Mama, zrób tak.
Tak.
Nie jemy.